Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu e, zacytujemy taki bardzo fajną uwagę Donalda Tuska e, o tym napisano na X. Nie dziwcie się, że tylu złodziei i gangsterów podziwia polityków i kandydatów PiS. Zrozumieli, że przy artystce Kaczyńskiego są w tym fachu zwykłymi rzemieślnikami. My byśmy nie byli aż tak tacy tego, to, czy powiem Państwu, to jest, to trzeba podzielić na parę etapów. Najpierw był etap P C K. To był taki etap, w którym oni weszli. Ja to P C K to, to jest naprawdę nie jest żart. Oni, pierwsza afera PiSu polegała na tym, że po opanowaniu Polskiego Czerwonego Krzyża brali dary, które ludzie przekazywali na biednym, ubrania, buty e, i sprzedawali do lumpeksów, a kasę e, po prostu brali sobie i wpłacali częściowo na fundusz swoich tutorów, którzy dali im te fuchy w P C K. I to jest pierwszy tego. Tomek Sommer, redaktor naczelny Najwyższego Czasu, powiedział, że opracowanie oszacował na bazie swoich doświadczeń w kontaktach, oszacował, że dopiero około roku dwa tysiące dziewiętnastego PiS zyskał biegłość w kradzieży polegającej na stworzeniu systemowych rozwiązań zamiany państwowej kasy na prywatną. Przynajmniej nie ma się co oszukiwać, wśród zwolenników demokratycznej, jakby powiedzieć, Polski też są takie pasożyty, które żyją i podłączają te swoje pompy sączo-tłoczące. Zwykle skala jest mniejsza, poziom bezczelności jest mniejszy, natomiast no, to jest naganne. No, to jest, to jest na przykład takim klasycznym humbukiem prywatyzacyjnym kasy jest na przykład ten instytut obecnie Gabriela Narutowicza, który chwilę wcześniej się nazywał Instytutem Romana Dmowskiego. To polega to na tym.
Ten sam patent, ten sam patent.
Patent, szanowni Państwo.
Zmiana, zmiana tabliczki, tak.
Tak. Zmieniliśmy tabliczkę, podnieśliśmy pensję szefowi instytutu i, i to znacznie. I następnie zaczęto. I teraz, wiecie Państwo, no, no to jest pytanie takie, czy państwo powinno być mecenatem, bo to są, dlaczego, dlaczego co, co, co zauważył Jarosław Kaczyński, że w Polsce tęskn-, tęsknili za socjalizmem tak zwany pseudointeligenci. Wiecie Państwo, ja, ja, ja jestem po wykształceniu takim pseudointeligentem, ponieważ jestem, szanowni Państwo, politologiem, magistrem politologii. Czyli, szanowni Państwo, <laughs> na studiach się nie nauczyłem praktycznie niczego. Po prostu tylko oni przychodzili i sprawdzali, na tym.
Jak ty jako dziecko czytałeś książki, wygrywałeś olimpiady historyczne, to jest zupełnie co innego, bo ty, ty, ty...
Ale tak, ale, ale tak, tylko że ja mówię, że wykształcenie, mam po prostu papier na to, że rzeczywiście przeczytałem jakieś książki. To jest tego.
A ty masz ten papier, żebyś mógł napisać, mam wyższe wykształcenie. No.
Tak, tak. Natomiast wiecie Państwo, tu o co chodzi?
Nie idiotum humanum. No.
Tak, i, ale to, o co chodzi, szanowni Państwo? O, o to, że naprodukowano ilość takich, ilość takich ludzi z pretensjami do tego, że oni chcą zarabiać po te kilkanaście tysięcy złotych, a na rynku im nikt za taką, za analizy polito-, politologiczne albo za A z, no tak, albo za euro, albo za wiedzę o europeistyce, bo to były te dwa najpopularniejsze kiedyś kierunki.
Bo nic nie umieją de facto, no Janek. No.
Wiecie Państwo, ja, ja jednej rzeczy się nauczyłem na tych studiach, to tego, żeby że żadnemu z moich dzieci nie, nie, znaczy pozwolić to se mogę, co prawda, no bo jak będzie chciał pójść, no to przecież dorosłemu człowiek.
Nurot żelazka, Janek, zapytaj się Mentzena, jest metoda.
Ale to wiesz, ale to już dorosły człowiek, to nie, to już nie wiadomo, czy można.
Dorosłego syna, no lepiej nie bić dorosłego syna, moim zdaniem lepiej nie. No tak mi się wydaje.
Tak, bo to jeszcze, wiecie Państwo, to jest ten taki moment, w którym y, może się okazać, że ach,
Może nie przekonywać się do tego, do, do tego kary.
tak. Czy, czy, tak, nie, ale to, to, to szanowni Państwo, to, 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 to żarty, my to zawsze mówimy. Wiecie Państwo, to, to jest, to, to ja,
Jak mówił mój kolega, żonę lepiej bić na trzeźwo, bo łatwiej trafić. Tak, no żartował. To oczywiście nie, nie bił, tego nie robił. Żona śmiała się z tego zawsze i pamiętam, jak go tam przepychała. Tak.
tak, szanowni Państwo, to ja jeszcze zanim tutaj przejdę dalej, przypomnę, major Robert Cheda wywiadu ujawnia. Mamy też, szanowni Państwo, premierę audiobooka. Najfajniejszy audiobook, jaki nagraliśmy, Metatron na dwa głosy, pułkownik Piotr Wroński i pani Małgorzata Gołota. To jest naprawdę bardzo fantastyczna produkcja. Ona jest na hognot kropka p l do pobrania za parę dni. W poniedziałek będzie już na Legimi, na Audiotece, na, szanowni Państwo, Empik Go. I ta, Tomku, ta złodziejstwo, bo potem, bo potem oni odkryli. Zobaczcie Państwo, w pierwszych tych latach nie było takich afer jak na przykład, oni się troszeczkę zaprzyjaźnili ze starszymi służbami, bo Unimot, chłopaki, pozdrawiamy z orkiestry, my do was wrócimy. Ja, orkie-, orkiestro, droga orkiestro, nie widzieliśmy się dwadzieścia lat, ale ja was pamiętam.
Muzycy, nowi muzycy.
Czy tam nowi? To ekipa stara, tylko in-, in-, stara ekipa, tylko instrumenty zmieni.
Stara mój... <laughs> Nowe nuty, nowe nuty, Janku, nowe nuty.
Tak, szcz-, szczególnie pana W poz-, pozdrawiam, który tam, który tam się gdzieś tam, e, pałęta po tych, e, po tej, po tej spółce, e, Aramco, e, które tam zostało zrobione. E, Jakby to powiedzieć, jak, jeżeli ktoś nie wie, to, to, to ich problem po prostu, oni bazują na tym, że nikt, mało kto jest w stanie te afery w Polsce paliwowe, gazowe zrozumieć i dlatego ma, jest im całkiem, mm, wydaje się, że bezpiecznie jest kraść. Wiecie Państwo, Zobaczcie ten ostatni wałek, który zrobili. No, zobaczcie, jaki poziom skomplikowania wału. Po prostu zakładamy spółkę w Szwajcarii i robimy przedpłatę, których się nigdy nie robi w branży surowców i po prostu nie, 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 nie dostarczamy towaru. Czyli przelewamy miliard sześćset milionów na złotych na firmę Krzak i następnie ta firma nam nie dostarcza towaru, chociaż tak się nigdy nie robi. I to się wszystko dzieje z błogosławieństwem pana Daniela Obajtka, który spokojnie, nie, nie panikując, siedzi. Nawet on mówi, wydaje mi się, że on może mówić prawdę, że gdyby on był prezesem Orlenu, to ta ropa by była. Ja się zgadzam. Gdyby on był, to ona była, bo to był plan awaryjny, że oni to, że ona, że jej nie będzie dopiero jak on, jak on, jak jego wyrzucą z, z tego, że to jest ten ostatni skok na kasę. No ja, ja...
No, wał na agregatach prądotwórczych to taki typowy wał już w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, no to już, wiecie Państwo, taka marża dla, dla chłoptasia, który, który on musi kupić agregaty prądotwórcze i zarobić na tym jakieś olbrzymie pieniądze, no to, to, to niebywałe to jest.
Chinach.
Tak.
Wiecie Państwo, to jest, przypomnijmy.
Chamski wał taki już taki naprawdę to.
Nie. To jest, to jest tak, on kupił e, te agregaty za około trzysta pięćdziesiąt milionów złotych, przy czym sam, szanowni państwo, e, zapłacił za te e, agregaty w Chinach siedemdziesiąt milionów. Rozumiecie państwo?
Niebywałe.
Czyli to, to jest, to jest taka, to jest taka bezczelność. Wiecie państwo, dziesięć milionów to jest dużo pieniędzy na takiej transakcji.
Ale żeby zrobił dwa miliony, to jest wielki zysk na tym, gdyby zrobił takie transakcje.
Wiecie państwo, bo to jest, to, to jest po prostu to jest ta bezczelność.
Kasę z góry dostawał, wiesz, Janek, to coś niebywałego w ogóle.
To jest ta bezczelność pisowska, złodziejska, że coś tak, wiecie, wiecie państwo, to normalny człowiek to się pięć razy zastanowiłby, żeby coś takiego robić. Ja opowiadam zawsze historię, wiecie państwo, niby to nie byłoby przestępstwem. Miałem materiał, który istnieje i, i, i interesował jednego z polskich prezesów e, dużej spółki e, Skarbu Państwa jeszcze wtedy, bo on był z ramienia Platformy. I to była końcówka jego kadencji, bo to był rok dwa tysiące piętnasty, kiedy on się żegnał. A to był w ogóle zresztą koleś związany z tak zwanym żużlem, czyli wywiadem. No i ja wysłałem do niego umyślnego pod hasłem, że mogę panu rozwiązać problem pańskich wrogów, czyli dostarczyć nagrania, które potwierdzają, w których oni sami potwierdzają wszystkie zarzuty, które pan im stawiał, a chociaż publicznie zaprzeczali. No więc wiecie państwo, jak on zaproponował, że materiałów nie, odp- nie odkupi osobiście, <laughs> tylko za materiały zapłaci spółka Skarbu Państwa, to ja im grzecznie powiedziałem, że sorry, ale my w takie rzeczy nie wchodzimy, bo tego typu działanie jest, może zostać uznane po prostu za udział w wyprowadzaniu tego. Chociaż teoretycznie ja jako sprzedający, no co mnie to interesuje, że spółka chce sobie taki materiał kupić, prawda?
Natomiast my, my to już tak prowizorycznie, profilaktycznie, że byłem, szanowni Państwo, pod wrażeniem tego, że ktoś miał właśnie pomysł, żeby za swoje prywatne wydatki zapłacić dwieście tysięcy, czy tam dwieście pięćdziesiąt nawet tysięcy złotych. Natomiast porównajcie to z panem Danielem Obajtkiem, który kupuje sobie zastrzyki z botoksu. Zarabia kilkaset tysięcy miesięcznie i kupuje sobie zrobienie zębów i zastrzyków z botoksu e, upiększających jego fizis. E, wie, wiecie Państwo, to, to, Tomku, wiesz, to czegoś takiego...
Dobrze, że nie ma zastrzyków z ilorazem inteligencji, bo by wydał cały budżet Orlenu i byłoby mało.
Ale no, no ten sposób... To jest...
No wiesz, no ja szczególnie podoba mi się wypowiedź ostatnia pana mm, Obajtka, który mówił, że on się nie przeszkadzał dzieciom, które kwestionowały na właśnie stacjach Orlenu. Tak, no, no to jest ten człowiek, który wydał te miliard sześćset milionów na ten pisowski wał. Człowiek, który nie odróżnia kwestowania od kwestionowania. Tak, no naprawdę, to jest ten człowiek, którego tam Jarosław Kaczyński mianował. To jest rzeczywiście rzecz, rzecz niebywała. Na początku z tymi plecakami P C K, czy z tymi z kontenerami P C K, czy właśnie z tym, z tym, z tym patentem na zarabianie pieniędzy, oni kojarzyli mi się jak tacy nowi przestępcy, którzy dostali klucze do skarbca w banku, zdobyli, a poszli pierwszą rzeczą to ukradli żarówki z korytarza. Tak, stamtąd. To tak, tak, ale później się nauczyli. Ale nauczyli się, szanowni państwo, takimi metodami, gdzie ja no, widziałem, jak działają grupy przestępcze, żeśmy te grupy wielokrotnie troczy, tropili. I wiecie, po to, żeby oni wymienić jakieś informacje między sobą, potrafili się umawiać nie w Polsce, ale w jakimś e, kraju europejskim, po to, żeby się spotkać przypadkiem na lotnisku i wymienić trzy zdania. Tak, żeby nie było śladu rozmowy telefonicznej, maila czy czegoś takiego. A oni, szanowni państwo, po prostu takim łomem wszystko wyważali i robili. No to właśnie to, to co mówi Janek, mówi między innymi o, o Rarsie czy mm, właśnie Orlenie. Tutaj to było to modus operandi, to było to, co mówił Jarosław Kaczyński, bo miał taką rzeczywiście niezwykle ważną wypowiedź, myśmy zwrócili na to uwagę, raczej mm, Nie wiem, czy to się rozeszło jakimś szerszym echem. Mam nadzieję, że tak. Jarosław Kaczyński tłumaczył, że praktycznie to on jest za prywatyzacją, ale wtedy, kiedy utworzy swoich oligarchów. Jak już będzie swoich, on, on chce prywatyzować.
Tak, chodzi o swoich milionerów.
Teraz nie. Teraz nie, bo nie ma jeszcze swoich oligarchów. A to jest ta metoda, o której mówi pan Łukasz Bugajski, to znaczy wykończyć, zrobić naszych, wejść do biznesu i zrobić naszych. No tak jak był ten atak na państwa Bodnarów, prawda? Czyli wejść do naprawdę no, bardzo intratnego biznesu, czyli tutaj tej utylizacji różnych tych materiałów i tam wykosić konkurencję, zrobić swoich i ci swoi przejmą rynek. No tak to, tak to de facto wyszło. Tak samo było na rynku paliwowym, tak samo tak Morawiecki chciał zrobić z rynkiem amunicji. To, co mu rozwalił Donald Tusk, w tym już podczas tego dwutygodniowego rządu, gdzie stworzył tą ustawę amunicyjną i gdzie, zobaczcie Państwo, praktycznie nominowani nowi szefowie spółek tych bardzo ważnych zbrojeniowych, i Mesko i Nitrochemu, no zostali przez C B A odstrzeleni. To wszystko, to wszystko jest układ służb specjalnych, wszystko jest układ mm, różnego rodzaju mm, grup wpływu razem y, no, z przestępcami. Tak to, tak to wygląda i oni zaczęli się dopiero uczyć. Takim typowym przykładem tego jest to, że musieli zrobić drugi lockdown. Bo podczas pierwszego lockdownu dopiero zrozumieli, jaki to jest patent, jak można zarabiać na kowid zie. I podczas drugiego oni dopiero zrobili dokrętkę. I dopiero wtedy popłynęła kasa. No bo drugi lockdown no, dorżnął gospodarkę bardzo mocno. Znaczy nas wszystkich dorżnął i praktycznie no, trzeba, powinno być w końcu jakieś śledztwo o tych nad, nadwymiarowych zgonach. Naprawdę, bo, bo widzieliście Państwo. Tutaj to, gdzie oni mieli pretekst, żeby państwowe pieniądze wysyłać do ludzi przez siebie promowanych. Tak, to jest niezwykle, niezwykle ważne. To i, i tutaj był już taki kompleksowy skok na kasę. No wiecie Państwo, no zobaczcie samą sprawę tych słynnych respiratorów, które w jeden dzień podpisał Cieszyński. No w jeden dzień powiedział, że handlarzowi bronią trzeba te pieniądze przekazać. I zobaczcie obronę do dzisiaj tego, tego wszystkiego. Cieszyński nie może stanąć absolutnie przed prokuraturą czy przed sądem. Nie, nie wiadomo dlaczego, który wyszedł i kiedy już zaczęło się robić gorąco wokół tej sprawy, mówił, że no tak, że on będzie musiał powiedzieć o roli tej, w tej sprawie hmm, Agencji Wywiadu i C B A.
To, to jest właśnie taki mechanizm tego złodziejstwa.
Szanowni Państwo, e, e, cała ta Republika Złodziejska Jarosława Kaczyńskiego to był pomysł zmałpowany z drugiej R P. W drugiej R P, która była bardzo biednym krajem, państwo decydowało w zasadzie o tym, kto będzie mógł się bogacić, kto będzie mógł dobrze zarabiać. Wyższy, ludzie na wyższych, z wyższym wykształceniem to w zasadzie mogli być tylko urzędnikami, ewentualnie jakimiś zarządcami państwowych firm, a tych było bardzo mało. Kiedy zaczęto niszczyć praworządność, kiedy dekretem Mościcki, kompletnie niezgodnym z konstytucją, zaczął przenosić sędziów niewygodnych w stan emerytalny, no to jeżeli oni chcieli mieć jakoś godne życie, to jak nie pyskowali, to dostawali na przykład licencję, zgodę na prowadzenie kancelarii notarialnej. Natomiast generalnie tam były takie e, afery po prostu, czyli dawanie ludziom e, e, kasy. Jak on sobie zrobił ten słynny e, Trybunał Stanu, który nie zakończył się skazaniem, bo Piłsudski rozpędził Sejm ministra Czechowicza, gdzie on sobie zrobił taką zapomogę, taką kasę, taką dla siebie Piłsudski na osiem milionów złotych, które by dzisiaj odpowiadało według dzisiejszych stawek kwocie około dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. I taki drobiazg, taki, taki, taka podręczna portmonetka Piłsudskiego, z którą sobie płacił wydatki, jeszcze jak mu zwracali uwagę, że to jest coś nie halo, to powiedział, że on grosza nie odda, to jest tych pieniędzy, po prostu wyda wszystko. Tego.
Należy mu się.
Tak, tak agresywnie. On był chory na syfilis, szanowni państwo. I te ostatnie lata powodowały u niego i agresję słowną, i tego, ta, tylko ta propaganda, która robiła z niego półboga, herosa, to się, to, to się, to się udało. Jarosław Kaczyński jest nieodrodnym dzieckiem tego. On stwierdził, że skoro można było tak zakłamać historię na temat Piłsudskiego, to można też tak zakłamać historię na temat Lecha i Jarosława Kaczyńskich. I ten moment, który on chciał po prostu zrobić, to był moment, wykorzystać te osiem lat, trochę i się udało. To było stworzenie przewagi prawnej, instytucjonalnej, czyli wszystkie media obsadzone przez naszych, wszystkie w zasadzie liczące się opiniotwórcze osoby propisowskie albo żadne. I Do tego prywatny biznes dojeżdżany. Wiecie Państwo, oni już te obcęgi już zrobili. Do tej pory nie uchwalono ustawy, którą Ryszard Petru zgłosił. Ustawy, która miała przywrócić prywatność konta bankowego.
Tak.
Cały czas mamy konta bankowe, które mogą być czytane przez dowolnego urzędnika skarbowego. Nie ma takiej podstawy.
Bez żadnego powodu, bo chce.
A wcześniej było tak, że trzeba było mieć postawione zarzuty. Oczywiście zrobili to pod kryjomu w jakiejś tam ustawie około-covidowej. To są te rzeczy. I to, co tam z czego szydzi, bo on szydzi, Tusk nawiązuje do tego, że do tych wielbicieli wytatuowanych, zamawiających pięć wielbicieli pana Alfa, Karola Alfa Nawrockiego, ale tak naprawdę to jest po prostu no, Jarosław Kaczyński po prostu zrobił taki, tak, zrobił taki też taki, może powiedzieć, troszeczkę powtórkę z komuny. Komuna w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku po prostu do, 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 oprócz sowieckich bagnetów doprosiła sobie mnóstwo ludzi z bardzo kiepskim wykształceniem, z bardzo jakimiś tam słabymi jakby powiedzieć, umiejętnościami. Niektórzy nawet czytać nie umieli.
Ale wymiar sprawiedliwości wzięli po części sanacji.
Tak, a tak, tak, tak.
<laughs> Tak.
To znaczy, ta biurokracja, biurokracja, Tomek ma tu rację, biurokracja, biuro, gdyby nie pierwsze wybory, te czterdziesty siódmy rok, te pierwsze wybory fałszowali i czterdziesty szósty referendum słynne czerwcowe z trzydziestego czerwca czterdziestego szóstego roku, to fałszowali właśnie przedwojenni eksperci wykształceni, opłaceni przez...
Wzięli, wzięli z sanacji. Słynna Duraczówka, Duraczówka w Łodzi, mnóstwo ekspertów sanacyjnych, tak, sędziów. Tak.
Szanowni Państwo, Mistrzowie Kłamstwa, piętnaście historii szpiegowskich. Holub jeden i dwójka, naprawdę warto, szanowni Państwo, Hanzai Przestępstwo dla wielbicieli cywilizacji i kultury Japonii. Także o tym, co w Japonii jest przestępstwem, jak wygląda proces w Japonii. To nie jest podręcznik, szanowni Państwo, to jest taka popularno, popularno-naukowa książka, oczywiście książka pana e, Mirosława Szczerby, Baza, Sekrety Tajnej Służby Watykanu i szanowni Państwo, no też przypomnę o naszej, wszystko jest, pamiętajcie Państwo, nasze książki też są dostępne na stronie capitalbook kropka com kropka p l, gdzie można trochę na cały kraj kupować, trochę szerszą też, na cały, na cały świat, przepraszam, bo na cały kraj to na naszej stronie Hognot. Tomku.
Panie Jarosławie Kaczyński, no jest problem z pana rowem. Znaczy, przepraszam, z Przekopem Bo był taki, jest taki materiał w T V N-ie o tym, że statek uwięziony w śluzie, rosyjski sabotaż czy splot niekorzystnych warunków pogodowych doprowadził do zablokowania śluzy na Mierzei Wiślanej. Armator jest oburzony sytuacją i zastanawia się, jak to możliwe, że inwestycja za ponad dwa miliardy złotych nie jest odporna na sztorm. Tak, bo tam była cofka, był sztorm i się panu rów zablokował, tak? <laughs> I stanął statek, który no chociażby jako jeden z niewielu armatorów z Elbląga miał coś mm, przewieźć, jakiś, jakiś towar e, dalej, który miał już płynąć po morzach i oceanach świata. I stoi tam zablokowany, będzie płacił kary, bo wie pan, jak to wygląda, bo się pana rów zatkał. Tak. No tak, panie Jarosławie, bo pan wszystko, co zacznie, to tak nie dokończy, no ale było huczne otwarcie. Miało kosztować osiemset milionów, mieliśmy dostać wiele pieniędzy z bursztynów, wyspa bursztynów, jakieś tam, nie wiadomo, no oczywiście pan poseł Łupieżowy, prawda, tutaj pan <laughs> tą inwestycję prowadził, pan poseł Gróbarczyk, który teraz opowiada, jak, jak wszystko rozwala ten nowy rząd i on świetnie tutaj zajmował się gospodarką morską, morską i, i żeglugą śródlądową. Tak, teraz oczywiście zostawił pan zgniłe jajo rządowi Donalda Tuska, będzie musiał wydać pieniądze po to, żeby rzeczywiście do portu w Elblągu można było dopłynąć, tak, jeszcze stamtąd. Pan co zrobi, to pan, panie Jarosławie, po prostu tak. Ale odetkają panu ten rów, niech pan się nie denerwuje. Rów Jarosława będzie znowu drożny. A najlepiej to po prostu, żeby pan te informacje o swoim rowie to mógł oglądać w więzieniu. Do więzienia, panie Kaczyński, do więzienia.